Niemiecki tuner zbudował dziewięćset jedenaście, na którą Porsche nie miało odwagi. Profanacja legendy motoryzacji zbudowana przez samego Nissana. Nowy, bardzo wyjątkowy model od B M W. Nowe wieści na temat nadchodzącej Hondy Prelude. Kolejny rozbity super samochód z powodu zasłabnięcia oraz koniec marzeń na temat polskiego samochodu elektrycznego. No także jak na to, że zbliżamy się do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to w świecie motoryzacji nadal dzieje się całkiem sporo. Mi więc jak co niedzielę o godzinie siedemnastej nie pozostaje nic innego, jak przywitać Was bardzo serdecznie na naszym kanale i zaprosić na kolejny odcinek MotoNewsa. A zaczniemy sobie od Porsche. A konkretniej od modelu Carrera G T, który wszyscy pewnie bardzo dobrze znacie i który w dwa tysiące czwartym roku został zabrany na Nurburgring, gdzie z legendą świata motorsportu za kierownicą, Walterem Röhrlem, wykręcił rekord czasu okrążenia dla samochodu produkcyjnego na poziomie siedmiu minut dwudziestu ośmiu sekund. Jest to dobry czas, ale w dobie dzisiejszych samochodów i w dobie dzisiejszej technologii nie robi on piorunującego wrażenia, tym bardziej, że mówimy tutaj przecież o hipersamochodzie od marki Porsche. I dlatego też panowie z magazynu Sport Auto postanowili ponownie wziąć ten samochód na nitkę zielonego piekła, aby sprawdzić, na co go stać w dzisiejszych czasach. Być może zapytacie, no dobra, ale co miałoby się zmienić przez dwadzieścia lat, co jakimś cudem sprawiłoby, że ten samochód nagle stał się szybszy? Ano pod uwagę bierzemy przede wszystkim dwa czynniki. Po pierwsze, nawierzchnia na Nürburgringu, która z roku na rok jest remontowana, by była w coraz to lepszym stanie. I po drugie, myślę, że przede wszystkim opony. Technologia w branży oponiarskiej cały czas niesamowicie się rozwija i na przestrzeni dwudziestu lat składy mieszanek gumy czy materiały użyte do konstrukcji tak zwanego opasania opony uległy drastycznej zmianie. I to teoretycznie powinno się przełożyć na lepsze parametry opony, a co za tym idzie, na lepsze osiągi samochodu. No i w praktyce efekt porównania wyszedł całkiem spektakularny, bo Carrera G T poprawiła swój czas okrążenia sprzed dwudziestu lat o ponad piętnaście sekund, osiągając wynik na poziomie nieco ponad siedmiu minut dwunastu sekund. Dla porównania są to czasy nieco lepsze niż dziewięćset jedenaście G T trzy generacji dziewięć dziewięć jeden czy, uwaga, Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder. Podsumować to można mówiąc, że no fajnie, wiadomo, że fajnie, ale najpiękniejsze, co Carrera G T ma do zaoferowania samą sobą, to nieziemski dźwięk silnika V dziesięć. A skoro już mowa o Porsche, to wielu fanów tej marki wzdycha do dziewięćset jedenaście G T dwa R S generacji dziewięć dziewięć jeden, która była i nadal jest najmocniejszą dziewięćset jedenaście w historii. Sześciocylindrowy bokser o pojemności trzech i ośmiu dziesiątych litra z wsparciem dwóch turbosprężarek generował kosmiczne siedemset koni mechanicznych. No i z jakiegoś powodu Porsche niespecjalnie spieszy się z wypuszczeniem generacji dziewięć dziewięć dwa w tej właśnie wersji. I dlatego też niemiecki tuner dziewięć F F postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i uturbić dziewięćset jedenaście w wersji G T trzy.
Tak, mówimy o samochodzie, którego silnik rozkręca się do dziewięciu tysięcy obrotów na minutę. A uturbiona wersja rozkręca się do dokładnie takiej samej wartości, natomiast znaczącą różnicą jest fakt, że nie generuje ona już pięciuset dwudziestu pięciu, a siedemset siedemdziesiąt koni mechanicznych oraz nie generuje czterystu siedemdziesięciu niutonometrów, tylko siedemset pięćdziesiąt. A najlepsze jest to, że maksymalne doładowanie dostępne jest już przy dwóch i pół tysiąca obrotów, więc dostęp do momentu obrotowego w tym samochodzie jest w całkiem szerokim zakresie. Minusem, jak pewnie nie trudno jest się domyślić, jest cena takiego turbokitu, który wraz z zestawem wzmocnionych sprzęgieł do skrzyni P D K kosztuje jakieś pięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Dobra, a teraz pytanie, jakiej przeglądarki używasz? I jeżeli nie jest to Opera, to dlaczego? Opera to niesamowicie szybko rozwijająca się przeglądarka, która cały czas zyskuje nowe funkcje, których nie posiadają inne przeglądarki i teraz jest ona dostępna w nowej wersji Opera One R dwa. Przykładowo, jeśli korzystacie z serwisów muzycznych takich jak Spotify, YouTube Music czy Apple Music, to możecie je obsługiwać z poziomu Opery po najechaniu na ikonę na pasku bocznym, a następnie okno odtwarzacza możecie przenosić po ekranie nawet poza samą przeglądarką. Oprócz tego, jeśli jesteście estetami i lubicie personalizację, to dzięki funkcji motywy w Operze możecie dostosowywać w przeglądarce kolory, animacje, a nawet dźwięki. Jeżeli lubicie porządek i wkurza was zbyt wiele otwartych kart przeglądarki, możecie je organizować w wyspy zakładek, grupując karty według tematu. Odnalezienie się w tym, czego akurat potrzebujecie w taki sposób jest dużo prostsze. Wystarczy rozwinąć lub zwinąć wyspy kart, kiedy tylko chcecie. A do tego Opera ma zintegrowaną sztuczną inteligencję o nazwie Aria, która od niedawno posiada wbudowaną funkcję wiersza poleceń, dzięki której możecie zadać Arii dowolne pytanie bez opuszczania strony. No i Aria może nawet generować obrazy na temat, jaki tylko sobie wymyślicie. W skrócie, przyszłość i innowacje. A do tego wszystkiego za darmo, bo Opera jest w pełni darmowa. Link oczywiście zostawiam wam w opisie i polecam, by przetestować. Co może dobitniej zwiastować koniec spalinowej motoryzacji niż fakt, że sam Nissan buduje elektrycznego G T R-a? I nie mówimy tu o żadnym nowym modelu, tylko o jednym z najbardziej ikonicznych Skyline'ów w historii, czyli o generacji R trzydzieści dwa. R trzydzieści dwa rozpoczęła erę najbardziej spektakularnych sukcesów Skyline'ów w motorsporcie w historii. Wprowadziła silniki R B dwadzieścia sześć, a wszystko po to, by trzydzieści pięć lat od debiutu tej legendy na rynku Nissan wykonał swap na pakiet baterii i dwa silniki elektryczne. What the fuck? Nie znamy jeszcze szczegółów technicznych tego samochodu oraz nie wiemy tak naprawdę, po co on w ogóle powstał. Wiemy natomiast, że ma on być główną gwiazdą salonu motoryzacyjnego w Tokio, który odbywa się w styczniu i myślę, że wtedy też do tego tematu sobie wrócimy. A teraz wracamy sobie do koncernu Stellantis oraz do przerwy w funkcjonowaniu fabryki Mirafiori. Już jakiś czas temu informowałem Was o tym, że fabryka w Turynie, w której produkowane są elektryczne Fiaty pięćset oraz elektryczne Maserati Gran Turismo Folgore i Gran Cabrio Folgore, planuje wstrzymać swoją produkcję. Przerwa miała potrwać od drugiego grudnia tego roku do piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku z uwagi oczywiście na słabą sprzedaż produkowanych w tej fabryce samochodów. Auta te sprzedawały się tak słabo, że Stellantisowi bardziej opłacało się zamknąć fabrykę niż produkować samochody na zapas, których nikt nie chce kupować. Teraz natomiast okazało się, że jest tak źle, że fabryka będzie zamknięta jednak co najmniej do dwudziestego stycznia. A najlepsze jest to, że jakiś czas temu Ford również ograniczył produkcję swoich samochodów elektrycznych w fabryce w Kolonii. Do tego dochodzi jeszcze Volkswagen, który spowalnia produkcję i bierze pod uwagę nawet zamknięcie swoich fabryk. No także europejska elektryczna motoryzacja nie ma się zbyt dobrze. Odpowiedzią na pytanie, dlaczego europejskie marki nie radzą sobie w elektrycznej rzeczywistości, są Chiny. I to nie jest tak, że tak o, tak po prostu mówimy sobie o tych chińskich samochodach. Są twarde dane potwierdzające to, jak poważnymi graczami na motoryzacyjnym rynku aktualnie są Chińczycy. W listopadzie tego roku na całym świecie sprzedanych zostało jeden przecinek osiem miliona samochodów elektrycznych, z czego jeden przecinek trzy miliona stanowią auta wyprodukowane w Chinach. Czaicie, ponad dwie trzecie elektryków, które wyjechały na drogi, to Chińczyki. W Europie stosuje się dopłaty do zakupu samochodów elektrycznych, strefy czystego transportu, kary dla producentów za produkowanie aut z wysoką emisją spalin. Wszystko to po to, by przekonać nas do europejskich samochodów elektrycznych. Natomiast efekty tych programów są podobne do efektów programów pięćset plus czy osiemset plus, które miały nakłonić młodych Polaków do zakładania rodzin. Czyli mówiąc wprost, efekty są żadne. Więc jakie wnioski przykładowo państwo polskie wyciąga na podstawie tego braku efektów? Też żadne. osiemset plus, tak jak bardzo dobrze wiecie, nadal funkcjonuje, a program Mój Elektryk dwa zero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wraca z zdwojoną siłą. Każdy Polak decydujący się na zakup samochodu elektrycznego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie mógł otrzymać osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych dopłaty, a przy spełnieniu kilku dodatkowych warunków dopłata ta ma móc wynieść nawet do czterdziestu tysięcy złotych. Przykładowo, chcąc kupić sobie elektryka, będzie można dostać dziesięć tysięcy złotych za zezłomowanie swojego starego samochodu.
What?
Z jednej strony to może oznaczać, że złomowanie samochodów w Polsce jeszcze nigdy nie było tak opłacalne, a z drugiej strony ilu jest Polaków, którzy posiadają samochody w tak złym stanie, że te nadają się na złom, a przy okazji dysponują tak dużą ilością gotówki, by być w stanie sobie pójść do salonu i kupić elektryka za pewnie co najmniej sto tysięcy złotych.
Nie wiem, choć się domyślam.
No, generalnie absurdy, które moim zdaniem są po prostu marnowaniem pieniędzy, bo jeżeli ktoś nie jest gotowy i nie chce kupować samochodu elektrycznego, to nawet z tymi dopłatami go nie kupi. A z tego programu skorzystają osoby, które tak czy siak były zdecydowane na zakup elektryka, więc czy to ma sens?
Nie.
A wiecie, co również nie ma, w zasadzie to nawet jakiś czas temu przestało mieć jakikolwiek sens? Polski samochód elektryczny Izera, którego produkcją miała się zająć spółka Electromobility Poland, założona w dwa tysiące szesnastym roku i która według Ministerstwa Energii do dwa tysiące dwudziestego piątego roku miała zdążyć wyprodukować już milion samochodów elektrycznych. No cóż, budowa fabryki samochodów Izera miała zostać ukończona w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli jakieś dwa miesiące temu. I być może dawno nie byłem w Jaworznie, ale jakoś nie słyszałem, żeby było jakieś uroczyste otwarcie tej fabryki. No dobra, mówiąc wprost, Izera była ambitnym projektem, będącym festiwalem opóźnień i przerzucania odpowiedzialności dotyczącej tego, przez kogo coś nie wyszło. Była też projektem, który nas, podatników, kosztował co najmniej pół miliarda złotych. No i pan Jakub Jaworowski, obecny minister aktywów państwowych, w końcu powiedział dość. Zasugerował, że Izera była halucynacją poprzedniej władzy i ogłosił nowy plan dla spółki Electromobility Poland. Plan ten zakłada stworzenie zespołu podmiotów, które będą się zajmowały produkcją samochodów elektrycznych dla zewnętrznych inwestorów, takich jak chociażby Chińczycy. Wygląda więc na to, że marzenia dotyczące polskiego samochodu elektrycznego już na zawsze pozostaną marzeniami, ale z drugiej strony wydaje mi się, że ta decyzja rządu jest decyzją dobrą, która raczej nie powinna przynieść kolejnych pół miliarda złotych straty. Każdy fan motoryzacji powinien pamiętać Renault pięć Turbo, szalonego super hot hatcha lat osiemdziesiątych z silnikiem umiejscowionym centralnie, gigantycznie szeroką karoserią i osiągami dorównującymi samochodom Ferrari. No i jak pewnie bardzo dobrze wiecie, Renault jakiś czas temu pokazało swój nowy model pięć, który owszem jest elektryczny, ale wygląda po prostu kozacko. W zeszłym roku Renault zaprezentowało inspirowany modelem sprzed czterdziestu lat samochód koncepcyjny R pięć Turbo trzy E, a niedawno Francuzi pokazali zdjęcia prezentujące coś, co ma się stać produkcyjną wersją tego samochodu. Auto to nie tylko swoją stylistyką i niesamowicie szeroką karoserią nawiązuje do swojego przodka, bo osiągami raz jeszcze ma to być Renault, które będzie gotowe, by stanąć łeb w łeb z samochodami Ferrari. Spodziewać się mamy pięciuset koni mechanicznych i czasu zero sto na poziomie trzech sekund, więc oczekiwania są całkiem wysokie. Pytanie jednak, czy fani rajdów rzucą się na takie w pełni elektryczne, kosztujące ponad sto tysięcy euro Renault. Dowiemy się już wkrótce. Jakiś czas temu B M W zaprezentowało samochód koncepcyjny o nazwie Skytop, który spośród innych prezentowanych przez tę markę w ostatnim czasie modeli wyróżniał się przede wszystkim jedną rzeczą. Wyglądem, bo w kontraście do dziewięćdziesięciu procent zaprezentowanych w ostatnim czasie modeli B M W to auto było po prostu ładne, żeby nie powiedzieć, że było Piękne. Samochód otrzymał tak dużą dawkę zainteresowania, że Bawarczycy postanowili to auto wdrożyć do produkcji. Pod maskę tego samochodu trafi jednostka cztery cztery V osiem generująca sześćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych, która będzie w stanie to auto rozpędzić do setki w trzy i trzy dziesiąte sekundy. Oczywiście auto będzie bardzo mocno limitowane. Powstać ma zaledwie pięćdziesiąt egzemplarzy, spośród których każdy kosztować ma około pół miliona euro.
O ja pierdolę!
Ale jeżeli myślicie, że ich pojebało i że nikt tego samochodu za tyle nie kupi, to uroczyście informuję, że wszystkie egzemplarze zostały już sprzedane. A jakby tego było mało, to przypomnijcie sobie zeszłoroczne B M W trzy zero C S L, które kosztowało siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro i również wyprzedało się na pniu. To już oficjalne. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku na europejskim rynku powitamy nową Hondę Prelude. I muszę przyznać, że jest to jeden z bardziej ekscytujących samochodowych comebacków ostatnich czasów, no bo kto nigdy nie marzył o poczciwej Preludzie? W dobie dzisiejszych czasów dobrą informacją na pewno jest fakt, że Preluda nadal pozostanie samochodem w nadwoziu coupé, a nie zmieni się w crossovera jak Mitsubishi Eclipse. Nieco gorszą informacją natomiast jest fakt, że będzie to hybryda. A to niestety, ale w przypadku Hondy oznacza skrzynię C V T. Natomiast Honda obiecuje zastosowanie technologii S plus Shift, która ma imitować zarówno dźwięki, jak i faktyczne działanie klasycznej automatycznej skrzyni biegów. Najpewniej w nowej Preludzie możemy się spodziewać około dwustu koni mechanicznych oraz napędu na przednią oś. Wiemy już na pewno, że auto wygląda całkiem ładnie. Ale czy w rzeczywistości nie okaże się ona być Hondą, która jest szybsza niż wygląda, albo co gorsza, Hondą, która wygląda szybciej niż jeździ? Zobaczymy. W poprzednim Motonewsie wspominałem wam o wypadku Corvetty C osiem w Warszawie, który został spowodowany przez dwudziestojednolatka, który zasłabł za kierownicą. I w minionym tygodniu znowu doszło do wypadku samochodu sportowego w naszym kraju. Znowu żółtego samochodu i znowu jego kierowca twierdzi, że zasłabł. Pod Wrocławiem rozbity został Mercedes A M G G T S. Kierujący samochodem był trzeźwy, nie odniósł poważnych obrażeń. No i jak sam twierdzi, zasłabł za kierownicą. I oczywiście nie chcę, ani nawet nie zamierzam tego negować, ale zasłabnięcie za kierownicą brzmi jak całkiem wygodna wymówka dla policji, która przyjeżdża na miejsce takiego zdarzenia i nie może wam chyba wlepić mandatu za spowodowanie zagrożenia w ruchu lądowym. No bo w jaki sposób mieliby wam udowodnić, że nie, wy wcale nie zasłabliście za kierownicą, jeżeli nie macie na przykład wideorejestratora wewnątrz samochodu? Tą zagadką tego Motonewsa zakończymy. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia za tydzień.